Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj mam po raz kolejny dla Was haul. Słuchajcie, trochę się tego nazbierało, ale chciałam Wam pokazać, co takiego kupiłam sobie w przeciągu ostatnich, no można powiedzieć, tygodni. Więc żeby nie przedłużać, przejdę od razu do rzeczy i zacznę najpierw od tych mniej spektakularnych produktów, czyli moje ulubione maxi płatki kosmetyczne, patrzcie, zacięłam się, z Duchesse, czyli marki własnej drogerii Mülla. Jak widzicie, one są takie duże, kwadratowe, kosztują, nie wiem, nie pamiętam, 70-80 centów, coś w ten deseń. W środku jest 50 sztuk, są rewelacyjne, są obszyte, nie rozwarstwiają mi się, naprawdę uwielbiam. No i do zmywania makijażu są po prostu idealne. Kolejna <clears throat> mniej spektakularna rzecz, to są takie jednorazowe ręczniczki z Ebelin. W środku jest 20 sztuk, jak one są czterowarstwowe i jak możecie zobaczyć, one mają taką warstwę tutaj. Ja ich używam do czyszczenia pędzli, tak wiecie, na szybko, jeżeli używam właśnie tego cleansera z Maca. Sprawdzają się rewelacyjnie, pędzle domywają się bardzo szybko. Ile kosztują, nie wiem, nie powiem Wam, nie pamiętam, ale ja do nich zawsze wracam. Takie opakowanie wystarczy mi na długi, długi czas, ponieważ ja te ręczniczki przerywam jeszcze w połowie i za każdym razem jak się malowałam i na szybko chcę umyć te pędzle, w zupełności mi taka połowa wystarczy. Kolejna mało spektakularna rzecz to jest pasta do zębów Elmex Sensitive Professional. Pasta jest dosyć droga, trzeba przyznać, bo ona chyba 4 czy nawet coś koło 5 euro kosztuje. Natomiast jest rewelacyjna, jeżeli macie problemy z wrażliwymi dziąsłami, wrażliwymi zębami, czy to na ciepło, czy na zimno, czy ogółem, to bardzo gorąco polecam. Może ona nie jest jakaś, wiecie, taka jak Colgate czy Blend-a-med, że te pasty nawet przyjemnie miętowo smakują, nie pieni się też aż tak mocno, ale ja ją naprawdę bardzo lubię i jak wiecie, regularnie wracam. W drogerii Mülla kupiłam sobie kolejne dwa opakowania moich ulubionych chusteczek do demakijażu z BB More. Akurat nie pokazuję Wam jedno opakowanie, natomiast drugie już wywiozłam na nowe mieszkanie. Zatrzymałam to, żeby mieć tutaj na miejscu coś, bo ostatnie mi się właśnie skończyło. I kolejna rzecz to Gillette Satin Care Olas, coś mam dzisiaj problemy z wymową. Violet Swirl. Słuchajcie, tamten ostatni żel zużyłam i tak jak podejrzewałam, jak mi pisałyście, on powinien być, ten żel do golenia, gęsty, o takiej gęstej konsystencji. Ten poprzedni był jakiś taki wodnisty. Zużyć go zużyłam, więc zobaczycie niebawem w denku. No i oczywiście potrzebowałam kolejnego, chciałam sięgnąć po ten sam. Okazało się, że wyszła jakaś nowa formuła. I ten żel jest właśnie w takim fioletowym kolorze, po wyciśnięciu na dłoń jest już gęstszy. Używałam już kilka razy, oczywiście jestem bardzo zadowolona i słuchajcie, bardzo, ale to bardzo intensywnie pachnie, ale zapach jest taki no przyjemny, jeżeli ktoś lubi cięższe zapachy. On mi się kojarzy z jakimiś perfumami, niestety nie wiem jakimi, nie pamiętam totalnie. Przejdźmy może na chwilę do włosów. I ostatnio kupiłam ze Swiss Opa szampon mocno oczyszczający. Jak widzicie, już go używałam kilka razy. Ja go z reguły stosuję, na przykład dzisiaj go stosowałam, ja go z reguły stosuję, można powiedzieć, że nawet co 3 dni, kiedy właśnie miałam na głowie, co 3, co 4 dni, kiedy miałam na głowie suchy szampon, bo drugi szampon, który mam z Altery, mam wrażenie, że on mi tego suchego szamponu jakby nie doczyszcza, więc sięgnęłam po ten szampon w Rossmannie i powiem Wam tak, on ładnie oczyszcza włosy, natomiast ich nie wysusza. Te włosy są rzeczywiście takie aż kwiczące, ale słuchajcie, popatrzcie, tak lekko potem wyglądają. Ja bardzo lubię moje włosy po użyciu tego szamponu, zresztą świeżość ich przedłuża się o jeden dzień wtedy. Ja jestem bardzo zadowolona, no i będę na pewno dalej z niego korzystać. I zostając w temacie włosów, sięgnęłam po coś, o czym dudnią i w telewizji, i na YouTubach, i w ogóle cały świat. Jest to Pantene Pro V i jest to pianka czy odżywka w piance. Co jest najlepsze, pod prysznic, jakby nie można było używać w wannie. Jest to do włosów delikatnych i zniszczonych. Prezentuje się tak, o ja Wam tu pokazuję, ale Wy już na pewno wszędzie widzieliście i słyszeliście i ogółem. Słuchajcie, bardzo fajny produkt, jeżeli macie tak jak ja włosy cienkie, aczkolwiek zniszczone, ale wiecie, nie aż takie, że widać, że są popalone, bo wtedy ten produkt Wam nic nie da. Ja już go też kilka razy używałam, rzeczywiście wydobywa się pianka. Ja muszę się nauczyć jeszcze tego odpowiednio regulować dawkę, ponieważ zawsze mi się wydobędzie trochę za dużo. Nakładam na końcówki i przyznam Wam się, że końcówki są po niej lekkie. Ta pianka na pewno nie obciąża tych końcówek, więc to jest na wielki plus. No i co, więcej na razie jeszcze nie mogę powiedzieć. Oczywiście pianka jest bardzo gęsta, co też mi się podoba. No zobaczymy dalej, jak się będą dalsze testy sprawdzać. Oj, bo mi tu wszystko leci. Standardowo dezodorant z Dove, ten original, także kupiłam kolejne dwa opakowania. U mnie te dezodoranty schodzą, wiecie co, jak woda, ale wiecie, jak ja je używam, już Wam mówiłam, uwielbiam i już od dłuższego czasu do nich wracam.
Co my tu jeszcze mamy? Z racji tego, że moje masło z The Body Shop się kończy i zostało mi faktycznie do użycia jeszcze tylko na jutro, będąc w DM-ie sięgnęłam po coś, co uwielbiam, co jeszcze jest w sprzedaży, na pewno niebawem wyciągną z sortymentu, dlatego że to jest tylko zawsze zimowa, limitowana edycja. I jest to body lotion taki kremowo-olejkowy o zapachu oleju migdałowego i orzecha marula dla suchej skóry. No słuchajcie, zapach jest po prostu rewelacyjny. Ja uwielbiam ten produkt i w zeszłym roku Wam go chwaliłam i w tym roku chwaliłam i będę chwalić, dopóki będzie, jeżeli lubicie takie zapachy właśnie marcepanowe, migdałowe, no to będzie coś dla Was. Natomiast nie jest to produkt dla osób, które nie lubią, kiedy balsam pozostawia taką delikatnie oleistą warstwę, ponieważ to nie jest balsam, który wchłania się od razu w wasze ciało, on zostawia tą warstwę, ciało pięknie po nim pachnie, ja to lubię, mi to zupełnie nie przeszkadza, dlatego ja z tego produktu jestem zadowolona i w sumie byłam od pierwszego użycia, które było już chyba, nie wiem, ze 3 lata temu. Kolejny produkt, tym razem do demakijażu. Zużyłam nareszcie ten płyn dwufazowy z The Body Shop, więcej do niego nie wrócę, już Wam opowiadałam dlaczego. I sięgnęłam standardowo po mój ulubiony z Rival de Loop Clean and Care. To jest ten dwufazowy, naprawdę kosztuje niewiele, bo niecałe euro 50 w standardowej cenie, a w promocji niecałe euro. Jestem z niego zadowolona. To jest pojemność tylko 100 ml, więc przy codziennym użytku on nie wystarczy na jakoś mega długo, mi średnio na 2 tygodnie, jeżeli używam codziennie. Natomiast ja go uwielbiam i za tą cenę uważam, że póki co nie ma nic lepszego. Ostatnio pokazywałam Wam we vlogu, że kupiłam sobie z CD żel o zapachu rabarbaru, żel pod prysznic, natomiast także wywiozłam na nowe mieszkanie. I jako że zostało mi dosłownie z Bath & Body Works tyle żelu w opakowaniu i nie mam żadnych więcej żeli tutaj, sięgnęłam po nowość dla mnie, żel, którego jeszcze nigdy nie miałam, z Laura Vandini, Cashmere Body Caress Softening Shower Cream. Prezentuje się tak, o, kupiony także w drogerii Mülla. Tam były chyba 3 różne rodzaje i powiem Wam, że ten najbardziej mi się podobał. On ma taki lekko pudrowy, ale kremowy zapach. No jest naprawdę bardzo przyjemny. Jestem ciekawa, jak się będzie sprawdzał pod prysznicem i nie wiem, czy będziecie, może spróbuję Wam pokazać, tylko żeby nie wylać. Uno momento. Nie wiem, czy zobaczycie, on ma taką Kolor ma taki jak samo to opakowanie, ten żel. O, aż wyleciało. No trudno się mówi, zaraz trzeba będzie wyczyścić. Więc jestem niesamowicie, niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi. Pojemność 250 ml. Zawsze to miło wypróbować jakiś żel, którego się jeszcze nigdy nie miało, bo już te wszystkie bale, nie bale i tak dalej, to mi się przejadło, szczerze mówiąc. Wracając do tematu kremu do ciała, kupiłam taką miniaturkę z Treaclemoon, ponieważ wyszedł nowy zapach i ja tych wielkich 500 ml butelek nie chcę, ponieważ już miałam dwa o innych, różnych innych zapachach tego typu i miałam też duże. To nie są balsamy, które nawilżają jakoś spektakularnie, natomiast chciałam go przetestować, ten nowy zapach, i to jest That Vanilla Moment. To jest w sumie mleczko do ciała o pojemności 50 ml. Powiem Wam, że jak odkręciłam i powąchałam, no to jest taka typowa wanilia, trochę jakby z nutą cytrynową, coś pięknego, więc też na pewno szybko się zużyje, ale będzie fajne do przetestowania. Kupiłam także dwie maseczki w sumie do twarzy. No, tutaj jest maseczka moja ulubiona z Shebensa, truskawkowa z peelingiem, jest naprawdę rewelacyjna. Ten peeling idealnie peelinguje Waszą cerę i cera po zastosowaniu tej maseczki jest naprawdę taka miękka, gładka, delikatna, no super. Ja do tej maseczki także już od dawien, dawien dawna wracam. I druga maseczka, którą kupiłam, to jest do oczu i ust z kompleksem liftingującym. Natomiast to są te cztery takie malutkie saszetki. Natomiast jak wiecie, ja tą maskę używam jako krem pod oczy i na powieki właśnie na noc. Kosztuje niecałe euro, a wierzcie mi, że lepszego kremu na noc jeszcze nie miałam. Co my tu jeszcze mamy? Ostatnie dwie rzeczy do pielęgnacji, także z drogerii Mülla, z KDA Vera Face 25+ i to są te Clear Up Stripes do oczyszczania wągrów, znaczy do wyciągania wągrów, oczyszczania porów. W środku jest 6 sztuk i to jest produkt wegański do cery normalnej i mieszanej, czyli mojej. Jeszcze nigdy ich nie miałam, więc się na nie skusiłam. I kolejny produkt z KDA Vera, tym razem Vital 35+. To są te płatki pod oczy, które mają redukować zmarszczki. Wątpię w to, natomiast tych także nigdy nie miałam. Jak wiecie, ja uwielbiam te z Rival de Loop, ale od jakiegoś czasu ich nie kupowałam. Tutaj w środku jest także 6 saszetek po dwa płatki pod oczy. Cena była taka sama jak tych z Rival de Loop, więc jestem niesamowicie ciekawa. Na pewno jak przetestuję i skończę, to się o nich dowiecie, może w międzyczasie się odezwę. I na samiusieńki koniec dwa ostatnie produkty, bo to denko jest dosyć spore.
Produkty, które pokazywałam Wam już we vlogu. Pierwszy to jest słynny Catrice Liquid Camouflage. Mój jest w odcieniu 020 Light Beige i to jest ten waterproof. Powiem Wam, że dwa razy go już stosowałam, czyli wczoraj i dzisiaj, i póki co pierwsze wrażenie jest naprawdę top. Jak będzie dalej, zobaczymy. I kolejny produkt to Essence Lash Base Mascara, czyli ta biała maskara, baza pod maskarę, którą także i wczoraj, i dzisiaj użyłam i tak wygląda szczoteczka, zwykła taka z włoskami, cała biała. Użyłam dzisiaj i wczoraj i póki co się przybliżę, jestem zadowolona. Popatrzcie, ładnie mi rzęsy rozdziela, ładnie mi rzęsy wyciąga, to znaczy tusz nałożony na tą bazę, więc jak mówię, póki co także jestem zadowolona. Ok, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te zakupy. Znowu się tego nazbierało, natomiast jeszcze niedługo pojawi się haul z Douglasa, ale najpierw musi paczka przyjść. Dajcie znać, czy znacie te produkty, czy już któreś z nich używałyście, używaliście i jak się Wam sprawdziły. To by było na tyle. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!